W środę siedemnastego września rozwiązujemy quizy filmowe. Dzisiaj ze względu na braki czasowe i tak może nie powinienem rzuć Holsa akurat w tym momencie, ze względu na braki czasowe w miarę sprawnie dzisiaj nie będzie N B A, ze Sporcle będą koty. I Cinematrix, sto milionów dolarów zarobione na całym świecie, tytuł zawiera słowo The, tytuł ma jedno albo dwa słowa. Nicolas Cage, Jude Law i Rachel Weisz to nasi aktorzy i aktorki. Na ich skrzyżowaniu tych podpowiedzi musimy znaleźć właściwe filmy. Co na pewno zarobiło sto milionów, to będzie National Treasure i czemu nie Book of Secrets. Mm, tytuł zawiera słowo The. E, The Happening? Nie, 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 przepraszam. Mm. A tu zrobimy Next. Powinno mi się podstawić. I tytuł zawiera słowo, słowo The. Ghost Rider miał któreś? Nie. Tyle filmów z Nicolasem Cage'em i Unbearable. The Unbearable Weight of Massive Talent może być. <clears throat> Jude Law. Hmm. Zróbmy najpierw tutaj um, um, mister Ripley. Gattaca. I co z Jude'em Law zarobiło e, jakieś duże pieniądze? Może The Holiday? Okej. I teraz Rachel Weisz. Mm, zróbmy The Mummy. Potem zrobimy The Mummy Returns. I jeden albo dwa słowa to będzie Doubt. Nie, kurde, pomyliłem filmy. To jest Denial? Okej. Dopiero z Denial się udało. Pamiętam, że widziałem to w kinie w Wielkiej Brytanii. Najpopularniejsze filmy... O, to Alfie jeszcze oczywiście był. Aviator, Bend. Dobrze. Thunderbolts. Rachel Weisz. A była faktycznie. Dobra. Moviedle. Mamy jednosekundowe streszczenie filmu i zgadujemy jego tytuł. Jeśli oczywiście łaskawie się załaduje.
Dobra. Najwyżej wrócimy. Przechodzimy do Framed. Mamy kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Jak widzę czarno-białe, od razu wpisuję <laughs> Siedmiu Samurajów, ale nie, to nie to. Okej. The Book of Eli. Kurczę, trochę wygląda to Mad Maxowo, ale... Furiosa, Mad Max Saga. Okej. Dobra, to było to. Movie do... załadowało się. Um... Kurde, widziałem chyba Julianne Moore, ale przypatrzmy się uważniej. Na sto procent widzę Julianne Moore. Alice, Still Alice. Film, w którym mm, ma dosyć wczesnego Alzheimera Julianne Moore. Przynajmniej jej postać. Dobra, przechodzimy dalej. Mamy y, pięć tytułów filmowych, które zarabiały największe pieniądze pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Okej. Przyszłość narodu zależy, e, leży na odwadze jednego człowieka. Harrison, u, Harrison Ford i Gary Oldman. To musi być Air Force One. Idziemy dalej. New Line. Reżyseruje Mark A Z Dippé, Michael Jai White i Martin Sheen. Urodzony w ciemności, zaprzysiężony e, sprawiedliwości. To będzie Spawn chyba, nie? Walt Disney. Gra Brendan Fraser i Leslie Mann. Okej. George... George of the Jungle. O, tak się nazywa ten film. Ciekawe. Columbia Pictures, dwieście milionów. Barry Sonnenfeld reżyseruje i Tommy Lee Jones w głównej roli, to będzie Men in Black. Pierwsza część. No, całkiem znany film. I teraz oczywiście będzie jakiś, którego kompletnie nie kojarzę. Była przygotowana na wszystko, dopóki miłość nie wtargnęła w jej życie. Jennifer Aniston. Okej, dobra, nie mam pojęcia, co to jest. Picture Perfect. Tak jak mówiłem, wiedziałem, że dałem się nabrać na to, że nie zaskoczy mnie którykolwiek z filmów z dziewięćdziesiątego siódmego roku. szesnaście podpowiedzi w Cine to Nerdle. Mamy pięć tytułów filmowych do zgadnięcia. Okej. Little Girl walczy z inną matką. Hmm.
Okej. Halloween walczy z wiedźmami i ma czarny kot. <laughs> Ma czarnego kota. <laughs> Czarny kot. Okej, Coraline. O matko. Coraline, Hocus Pocus. Heathers, okej. I teraz mamy co? Halloween i The Witches. Okej. Dobrze, przechodzimy dalej. Mamy pięć tytułów, pięć motywów do zgadnięcia na podstawie szesnastu tytułów filmowych. Teraz mamy znowu kolory, jest blue. I mamy tak, Blue Jasmine, Blue is the warmest color, is Blue Velvet. I Perfect Blue. Best Years of Our Lives, twelve, twenty-eight Years Later, twelve Years a Slave. O nie, aha, nie, nie przestawiło się, dobra. three thousand Years of Longing, tutaj będzie thirteen Lives i Kingdom. Moonrise Kingdom, Blue Jasmine, Kingdom of Heaven. Nie wiem za bardzo, nie widzę. Dobra, pokażcie mi. Aha, brakuje słowo days, thirteen Days, Days of Heaven, Perfect Days. Okej, nie wymyśliłbym. Daily Burgle. Mamy dziewięć słów, które znajdują się w opisie fabuły filmów i, i szukamy ich poprzez wpisanie tytułu. Jak znajdziemy dane słowo w opisie, to podświetli się na zielono. Czyli mamy tak. Chłopak, yy, świeca, ucieczka, jezioro, pamięć milion, policja, robot i sen. Yy, Lake House. Dało się dwa. Escape from L A. Ok, I, Robot. Inception. Behind the Candelabra. Ok, nie ma nic. Million. <laughs> Million Dollar Baby. Tylko po prostu wpisuję tytuły, które mają te słowa. No dobra, to się udało. Sleep. A czemu w Incepcji? W Incepcji powinien być sen. Awakenings.
Dobra, nie, nie udało się. Zobaczmy, co, co było jedyną odpowiedzią. Companion. Ok, ja nie pamiętam, gdzie było Candle. Ok. I ostatni quiz na dzisiaj z kotami. Czy możemy, czy jestem w stanie wybrać filmy, które mają koty w nich? Okej. Podejrzewam, że to będzie The Cat from Outer Space albo coś takiego. Dobra, teraz wiemy. Kiki's Delivery Service, Alien, Garfield, Stuart Little, coś takiego. <clears throat> Babe, Świnka z klasą. To wygląda jak Hocus Pocus. From Russia with Love, Inside Llewyn Davis, Coraline. To jest American Psycho, nie? To jest Cat from Outer Space, to musi być Ghost, bo to jest Patrick Swayze i mamy Hocus Pocus. I dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka <clears throat> i zapraszam już jutro na kolejny. Pa!